tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Na razie w tej formie chciałem się wypowiedzieć w bardzo istotnej kwestii dotyczącej w ogóle polskiej polityki, funkcjonowania państwa polskiego. Proszę Państwa, afery związane ze zbożem, płodami rolnymi, afery związane z przejęciem rynku przewozów towarowych przez stronę ukraińską, mówi się o 7% PKB, lobbyści związani z wiatrakami. Proszę Państwa, ja się pytam o prostą rzecz. Zajmuję się zawodowo bezpieczeństwem. Gdzie jest służba wywiadu? Czy coś takiego w Polsce istnieje? Czy rząd nie otrzymuje informacji z wyprzedzeniem, że szykuje się zamach na kilka procent polskiego PKB? Czy szykuje się zamach, proszę Państwa, na istotne elementy polskiej gospodarki żywnościowej? Czy lobbyści zagraniczni, w tym przypadku niemieccy, inni, szykują się na polski przemysł? Dzisiaj na Komisji Rolnictwa mówiliśmy o przejęciu nadbrzeży do eksportu zboża przez zagraniczne podmioty, których cały majątek wynosi 5000 złotych. Proszę Państwa, to jest tragedia. Naprawdę to jest tragedia, że 8 lat rządów PO, 8 lat rządów PiS-u i my nie mamy wywiadu. Bo po faktach, a jeżeli jest wywiad i te informacje są, to ja się pytam, kto na jakim poziomie blokuje te informacje. I tym też się powinny służby zająć. I proszę Państwa, na końcu. Czeka nas gigantyczny kryzys migracyjny z dużym prawdopodobieństwem wiosną. Kto będzie przesłuchiwał, rozpoznawał setki tysięcy imigrantów, którzy mogą trafić do Polski i z Ukrainy, i z Bliskiego Wschodu? Ja mówiłem, likwidacja delegatury ABW w Rzeszowie, który będzie Podkarpacie najbardziej uderzone, jest tragedią. Pytanie o działalność służb specjalnych, tym się na początku powinna zająć Komisja do Spraw Służb Specjalnych. Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.